mi wyłączył tego. Co mi się stało, że mi się wyłączył tego? Okej, telefon. Okej. E, tak, e, siemaneczko, dziś witam was e, w, nas, w kolejnym odcinku z The Boiled One. E, pięć dni nie, mnie nie było. A dobra, niech będzie. I dzisiaj będziemy, e, mamy plan okraść e, całą kobietę. Jeżeli nam się to oczywiście uda, uda, uda. Nie wiem. Nie wiem. E, nam się chyba to nie uda. E, okraść całego sklepu. Ojej, okej. Mi się chyba nie uda tej dwa, dwudziesta pierwsza noc. Okej. Mi się chyba nie uda całej okraść. Tylko trzy minuty trwają noce. No, jeszcze ktoś puka w drzwi, no pierd... No ja! Jeszcze ktoś puka w drzwi. No nienawidzę. Nienawidzę was. Czemu ktoś... Dobra, ja ściszam. Święty Mikołaj? No co za... Zimno tu. No to się ubierz! Prawda? Nieprawda. Raz zamknij tą japę i, i idź. Mam tego dosyć. Chcę do sklepu. Wow. Chcę do sklepu. Oj. Widzę, że ty mnie prześladujesz, typu. Typie. Siema.
Przerzuca mały znak. Rejestr zamknięty. Nic nie kupię. Czy mogę zadać pytanie? Łazienka. Co się stanie, jeżeli zadzwonię dzwonkiem? Właśnie to zrobiłeś. Dlaczego światła są takie głośne? Czy na zewnątrz jest bezpiecznie? Ćwiczą imiona. Widzę, że zarobiście się tutaj gada. To i to. E! Czemu ja tego nie mogę? Gdzie jest bum bum? Okej. Ale y, mój cel na dzisiaj to ją okraść. Więc e, no trochę nam to zajmie. Przez dwa odcinki chyba będę. Okej. Jedziemy dalej. Wow. Coś ty, typie, ciągle mnie śledzisz. Mogę, mogę paliwo? Jezu. Weź! Nie pojawiaj się tak często. Już się bezpiecznie czuję przy, przy tej pani. Okej. O. Okej. Trochę niemiła ta pani. Jedzenie. Co jest? Nienawidzę tego. Dobra, zamknij to. Idziemy. Jedziemy. Nie chcę. A tam na końcu stacji co jest? A ja i drzewa, nie? Dobra. Masakra. Spróbuję ją okraść z produktów. Tutaj. Jezus!
Jezus. Boże! No co za debil! Jezu. Dobra, dwudziesta druga noc. Ja tego horrora gram w nocy, więc ktoś pokaże mi, jak, jak szybko biegam. Jezus. Witam ponownie, kochanie. Cały dzień czekałam na tę chwilę. Co, co staje się, to staje się dziwne. Dlaczego masz taką obsesję na moim punkcie? Ponieważ jesteś wyjątkowy. Mogę to zobaczyć. Jestem tym, które... Jesteś tym, którego szukałam. Szukałam. Chcę, żebyś od... wyszedła. Potrzebuję pomocy. Potrzebujesz pomocy? Na razie wyjdę. E, no ja... Ja... Ja zajmę się... Ja zajmę się okradaniem jej. Okej. Ciekawe co nowe... O! Co nowego powie, nie? Co nowego powie? Widzę, że giniesz. O, fuck. No. Czemu? Kasjer. Dobra, ja cię, ja cię typiarko okradam. Okej. Ja cię typiaro pookradam. Ja cię typiaro pookradam. Zobaczysz. Ja się czuję niebezpiecznie, więc ja cię tutaj chcę okraść. Okej. Po prostu teraz weźmy cztery rzeczy. Okej. Gdzie to? Jezus. Gdzie?
No. Co Jezu? O! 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 Nie, nie, nie. Okej. Okej. Już po wszystkim? Okej, po wszystkim. Ja! Ale debil. Jezu! Ciągle się pojawiasz! Już mam ciebie dosyć! Ja... Już mam ciebie dosyć! Ileż można się pojawiać? Jezu! Mogę? Dobra. Niech to będzie ta noc gównemu. Wróg uwielbia grać. Chyba tak. Chyba tak. Nie wiem. Jak to był jego lotnik. Kto przyjechał na nockę? Okej. Mam nadzieję, że tutaj będzie przemawiał tę swoją opowieść. Jezus, znowu ta kobieta, jeju. Okej. Weź. Oj. Oj. Pojawił się tu. O! Gdzie?
Kiedy będziesz ty przemiał, przemawiał? Wybombiaj. Okej. Kiedy będziesz przemawiał w telewizji swoją wypowiedź? O! Mam się ciebie bać? No, co się dzieje? Nie! O, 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 nie! Szybko, szybko! Niech ta noc minie! Niech ta minie! Niech... Jest! Proszę! Jej! Dobra. Dziękuję wam za...
Wiem, że telefony oddajecie.
Nie!
dwudziestej.
Dobra. Co jest?
Gdzie ma się siedem minut? Ty też.
Dziękuję wam za oglądanie, papa.